Gdów przez cały ostatni rok świętował siedemset pięćdziesięciolecie istnienia. Z tej okazji przygotowano kilkanaście wydarzeń, których celem było pokazanie miejscowości kiedyś i dziś, a ponadto integracja mieszkańców i budowanie lokalnego patriotyzmu.
Cały rok był bardzo obfity, różne wydarzenia, bardzo dużo organizacji włączyło się w te obchody, było bardzo dużo zainteresowanych osób, gdzie chcieli dowiedzieć się, kiedy ten Gdów powstał, jaka historia Gdowa jest, różne imprezy, wystawy były organizowane z tego tytułu. Seniorzy się bardzo mocno zaangażowali, Dom Centrum Kultury, biblioteka u nas bardzo fajnie zaczęła działać w tym kierunku. No i my jako gmina różne akcje robiliśmy i promowaliśmy to nasze siedemset pięćdziesięciolecie lokacji Gdowa.
Niech się dzieje wola nieba, z nią się zawsze zgadzać trzeba. Spektakl Zemsta Aleksandra Fredry zainaugurował obchody siedemset pięćdziesięciolecia lokacji Gdowa. Wydarzenie odbyło się dwudziestego czwartego kwietnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku na sali widowiskowej Centrum Kultury. Zgromadziło ono tłumy. Przedstawienie przygotowało Stowarzyszenie Teatr pod Zamkiem w Dobczycach. Reżyserem była Magdalena Sokołowska-Gawrońska. Sztuka zachwyciła gdowską publiczność i zyskała wiele słów uznania i gratulacji. Kolejną okazją do świętowania jubileuszu były warsztaty Gdów Wczoraj, Dziś, Jutro, które były niejako podróżą do przyszłości. Wszystko zaczęło się w dwa tysiące dziewiętnastym roku, kiedy to Uniwersytet Trzeciego Wieku przygotował plenerową wystawę fotografii Zatrzymana Chwila. Znalazły się na niej setki archiwalnych zdjęć Gdowa. Co ważne, materiały przekazali mieszkańcy miejscowości. Były to czarno-białe zdjęcia ukazujące przedwojenną rzeczywistość, domy, ulice i ludzi. To wydarzenie zainspirowało Gminną Bibliotekę Publiczną w Gdowie. Na bazie wcześniej zebranych zdjęć z okazji siedemset pięćdziesięciolecia lokacji Gdowa zorganizowano warsztaty dla uczniów. Ich zadaniem było stworzenie bazy aktualnych zdjęć Gdowa i jego mieszkańców, które będzie można wykorzystać za pięćdziesiąt lat na wystawie plenerowej z okazji osiemsetlecia lokacji Gdowa. Uczniowie, którzy wzięli udział w wydarzeniu, mieli za zadanie odszukanie uwiecznionych na starych fotografiach miejsc i zrobienie zdjęć na nowo, tak by pokazać, jak zmienia się miejscowość. Zdjęcia wykonane w dwa tysiące dwudziestym drugim roku trafiły do kapsuły czasu. Tam będą przechowywane do kolejnej okrągłej rocznicy lokacji Gdowa.
Chcemy, żeby mieszkańcy poznali faktycznie naszą historię. No, zaczynamy od dzieci. Starsi pamiętają, przekazywali sobie dziada, pradziada i pewne informacje o danej miejscowości, o danym miejscu. Młodzież, która się uczy w szkołach podstawowych, w szkołach średnich, raczej lokalnej historii nie zna. Chcieliśmy, żeby się bardziej zainteresowali właśnie tą lokalną historią. Głównie chodziło o Gdów i to się udało, bo bardzo mocno angażowały się szkoły podstawowe. Też mamy Uniwersytet Trzeciego Wieku, gdzie seniorzy również brali czynny udział w tego typu uroczystościach i w konkursach, także i młodsi, i starsi interesowali się właśnie historią naszego Gdowa.
Gra terenowa na tropie historii Gdów wczoraj i dziś to kolejne interaktywne przedsięwzięcie zorganizowane przez Gminną Bibliotekę w Gdowie. W trakcie projektu młodzież starszych klas szkół podstawowych zapoznała się z ważnymi wydarzeniami z historii i postaciami związanymi z Gdowem. Później uczniowie otrzymali mapę ze wskazówkami, przy pomocy której zwiedzali najciekawsze miejsca takie jak rynek, kościół pod wezwaniem Narodzenia Najświętszej Marii Panny w Gdowie, posterunek policji, urząd gminy, bank spółdzielczy, kiosk ruchu, sklep A B C czy dawny i obecny budynek Straży Pożarnej. Dużym zainteresowaniem cieszyła się wizyta w Gdowskim Dworze pochodzącym z lat dwudziestych dwudziestego wieku i spotkanie z jego właścicielką Małgorzatą Bednarską.
U mamy kto nie wierzy, robi błąd, nie ma jak. U mamy ciepły piec.
Ich portrety i fotografie były tematem przewodnim wernisażu w Centrum Kultury w Gdowie. Mamy, bo o nich mowa, pojawiły się na zdjęciach, które udostępnili mieszkańcy. Fotografie pochodziły z dwudziestego wieku, najstarsze z nich z lat trzydziestych. Każde z pokazywanych zdjęć było czarno-białe, jednak uśmiech mam z Gdowa był dobrze uwieczniony.
Nieraz w trakcie,
Poprosiliśmy mieszkańców naszej gminy, by udostępnili nam swoje skarby, swoje zdjęcia z albumów rodzinnych, a my postanowiliśmy zrobić z nich wystawę. Prosiliśmy właśnie o takie zdjęcia, które przedstawiają panie, dziewczyny z terenu naszej gminy.
że się wrabia człowiek pomału w ciepłą żonę, stół z kryształem.
To jest taki prezent z naszej strony dla mam, żeby tak troszeczkę wyciszyły się, troszeczkę inaczej spędziły wolny czas.
U mamy ciepły piec.
Były też sportowe akcenty świętowania siedemset pięćdziesięciolecia Gdowa. Na Zarabiu odbył się piknik lekkoatletyczny i Grand Prix Gdowa. Wydarzenie przygotował Gminny Szkolny Związek Sportowy w Gdowie. Było ono skierowane do uczniów szkół podstawowych z klas cztery do osiem z terenu gminy. Zawodnicy zmierzyli się między innymi z takimi konkurencjami jak rzut piłką lekarską, bieg na sześćdziesiąt metrów, rzut do celu, skok z miejsca, bieg sztafetowy oraz przeciąganie liny. Pierwsze miejsce sportowych zmagań zajęła szkoła podstawowa w Gdowie. Srebro powędrowało do Jaroszówki, a podium uzupełnili uczniowie ze Zręczyc. Ponadto wszyscy uczestnicy otrzymali pamiątkowe medale z logiem siedemset pięćdziesięciolecia lokacji Gdowa. Z kolei uczniowski klub sportowy Gryf Gdów zorganizował specjalną edycję sportowych zmagań w tenisie stołowym. Grand Prix Gdowa w tej dziedzinie zgromadziło blisko dwustu uczestników nie tylko z Gdowa i województwa małopolskiego, ale również ze Śląska oraz Czech, Ukrainy, a nawet U S A.
Misja Uratuj Gdów wykonana w mobilnej grze terenowej. Udział wzięło stu dwudziestu uczniów ze szkół podstawowych w Gdowie i Niegowici. Ich zadaniem było zmierzenie się z wyznaczonymi zadaniami i sprawdzenie wiedzy historycznej o swojej małej ojczyźnie. Ta interaktywna zabawa została zorganizowana jako jedno z wydarzeń towarzyszących obchodzonej w tym roku siedemset pięćdziesiątej rocznicy lokacji Gdowa.
Zdjęcia trzeba było robić, no, odpowiadać na pytania. Końcowe zadanie to było y, zdjęcie z rycerzem.
Były nawet proste pytania, różne historyczne pytania, na przykład było pytanie, gdzie na przykład trzeba było wiedzieć, w jakim roku dany król rządził lub przez jakie miejscowości przepływa Raba w gminie Gdów.
Aby zagrać w grę, potrzebny był smartfon, za pomocą którego uczestnicy skanowali kod Q R i wyruszali w pieszą niemal czterokilometrową wędrówkę.
No ja sądzę, że poprzez taką grę wiele mogą się dowiedzieć o, o naszej miejscowości, o historii.
Na uczestników zabawy czekały pamiątkowe dyplomy i nagrody. Robiono też sobie pamiątkowe zdjęcia z maskotką Gryfikiem. To wciąż jeden z najpopularniejszych prezentów przywożonych lub wysyłanych z podróży. Pocztówka, bo o niej mowa, to ponadczasowy sposób utrzymywania kontaktu oraz przedmiot pożądania wielu kolekcjonerów. Gdowianie również postanowili pochwalić się swoją małą ojczyzną. Od lipca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku miejscowość ma swoją widokówkę. Pocztówka powstała z archiwalnych czarno-białych fotografii Gdowa oraz jego mieszkańców. Swoje pocztówki z Gdowa mogli zaprezentować też uczestnicy konkursu plastyczno-fotograficznego, który został zorganizowany przez Centrum Kultury w Gdowie. Swój udział zgłosiło dwadzieścia osób. Zwycięskie prace zostały wydrukowane w formie widokówek. To pamiątka okrągłej rocznicy lokacji Gdowa, która zostanie na długie lata i która już wpisała się w krajobraz miejscowości. Okolicznościowy mural powstał dzięki lokalnym artystom zrzeszonym w grupie Gdów Art, działającej przy Centrum Kultury w Gdowie. Mural przedstawia rycerza Zbigniewa z mieczem i gdowskim herbem na pelerynie na tle licznych atrakcji turystycznych. Odsłonięto go siódmego sierpnia podczas Święta Ziemi Gdowskiej.
Zaprojektowałem ten mural, natomiast wykonanie było całej grupy, a przedstawia on to, co, z czego Gdów może być dumny, z czym się kojarzy.
Również w czasie trwania Święta Ziemi Gdowskiej w dniu siódmego sierpnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku odsłonięto pamiątkową tablicę lokacyjną, która została wmurowana na gdowskim rynku przed pomnikiem pamięci. Święto Ziemi Gdowskiej to też czas refleksji, wspomnień i powrotu do tego, co było. Zmieniający się na przestrzeni lat obraz miejscowości najlepiej obrazują fotografie. Wystawa pod nazwą Gdów wczoraj i dziś zawierała zarówno współczesne, jak i dawne ujęcia Gdowa. Była ona prezentowana na gdowskich Błoniach w dniu siódmego sierpnia.
Te stare fotografie Gdowa, przypominające ten okres sprzed pięćdziesięciu do stu lat, który był pokazany na tych fotografiach, No to robi wrażenie, jednak to, co było kiedyś, a to, co teraz jest w Gdowie, no to są potężne zmiany. Też okres dwudziestoletniej mojej pracy tutaj w samorządzie, no też był pokazywany, co się zmieniło w tym okresie. Ludzie bardzo chwalili, byli zaskoczeni, że faktycznie takie zmiany, oczywiście pozytywne, nastąpiły w Gdowie.
W środku lata hucznie świętowano urodziny miejscowości. Na Zarabiu w dniach szóstego i siódmego sierpnia odbyło się Święto Ziemi Gdowskiej. W dniu szóstego sierpnia na tutejszej scenie zaprezentowało się mnóstwo talentów. Najpierw był program artystyczny dla najmłodszych, później nieco starsze dzieci pokazały swoje umiejętności.
Przygotowaliśmy pokaz, program w sumie artystyczny tańca nowoczesnego, głównie hip-hopu. Solistka tutaj miała pokaz gimnastyczny, natomiast wszystkie grupy generalnie tutaj hip-hop głównie trenują oraz inne formy nowoczesne, ale tutaj dzisiaj była prezentacja hip-hopu.
Później w sportowym stylu zaprezentowali się panowie i panie.
Tutaj są, czyli są i zawodnicy, i amatorzy tak zwanych treningów. Dzisiaj zrobimy pokaz takiego kickboxingu i K jeden. Są to, jak to tak zwane mieszane sztuki walki, czyli boks plus nogi. Kiedyś był sam boks, wcześniej by też było taekwondo, a teraz to pomieszali razem i jest kickboxing. Widowiskowy sport i naprawdę też uczy pokory, takiej koleżeństwa w grupie, jak to mówią. Widać po uśmiechach na twarzy. <laughs> A resztę będziemy weryfikować na pokazie.
W muzyczną podróż po starych popowych przebojach publiczność zabrała Ola Żuchowicz, znana z telewizyjnych muzycznych programów typu talent show.
Piosenki wybrałam takie popowe, troszeczkę takie starszego typu. Wybrałam na przykład Tyle było dni, e, Titanium, e, Love Yourself. Ja strasznie lubię koncertować, jeszcze dzisiaj mam dwa koncerty, także e, e, głos mam nadzieję, że będzie w dobrym stanie.
Następnie przyszedł czas na dobrze znany zespół gdowskiej publiczności.
Wystąpił zespół Imersja z Oliwią Baran, która dziesięć lat temu zaczynała tutaj karierę. Wygrała festiwal piosenek Andrzeja Zielińskiego. W tym roku już po dziesięcioletnim stażu swojej pracy zawodowej wystąpiła tutaj u nas ponownie w Gdowie. Także składaliśmy jej gratulacje z okazji właśnie jubileuszu dziesięciolecia.
Gwiazdą wieczoru pierwszego dnia Święta Ziemi Gdowskiej był Czadoman.
Kochani mieszkańcy Gdowa, pozdrawiam was wszystkich serdecznie. Tych, którzy będą się bawili, tych, którzy nie mogli do nas dotrzeć na tą wspaniałą imprezę. Niemniej jednak pozdrawiam serdecznie, dużo zdrowia, radości, czadu w życiu.
Gwiazda wieczoru zagrała same hity, w rytm których dobrze bawiła się zgromadzona publika.
Drugi dzień Święta Ziemi Gdowskiej znów przyciągnął wielu mieszkańców regionu, dla których przygotowano mnóstwo atrakcji. W niedzielę siódmego sierpnia huczne świętowanie rozpoczęto barwnym korowodem. Później przyszedł czas na medale, odznaczenia i przemówienia zaproszonych gości.
Ja w takim słowie do mieszkańców, do samorządowców, którzy są zgromadzeni dzisiaj na tym święcie, mówiłem o historii naszych rodzin, która tu się zaczyna i tu się kończy, o, o tym, Że ta ziemia, jak się na niej urodzisz, no to jest dla ciebie zawsze najważniejsza do końca twoich dni, tak jak każda nasza mała ojczyzna jest dla nas w najgłębiej w sercu. Świat tu się kończy i zaczyna. To tak można podsumować najkrócej te siedemset pięćdziesiąt lat dla wszystkich, którzy z tą ziemią są związani.
Na naszych oczach dzieje się historia. siedemset pięćdziesiąt lat istnienia Gdowa to piękna rocznica, piękna okazja do tego, żeby się spotkać, piękna okazja, by powspominać i podsumować to, co dotychczas zostało zrobione, a w ostatnich latach zwłaszcza naprawdę tutaj działo się bardzo dużo dobrego.
Chcemy pokazać, jak Gdów przedtem wyglądał, jak Gdów wygląda, co posiada, no i zachęcamy do nas, do Gdowa, żeby, żeby ludzie tutaj, mieszkańcy, goście jak najwięcej pokazywali się, czytali o Gdowie.
Szef P S L-u Władysław Kosiniak-Kamysz podkreślał również, że czuje się osobiście związany z gminą Gdów.
Dla mnie oczywiście to też jest miejsce szczególne, stąd pochodzi moja małżonka, z miejscowości Podolany w gminie Gdów. Jej ojciec jest od dwudziestu lat wójtem tej gminy, więc dla mnie to jest przeżycie osobiste, to jest miejsce, gdzie teraz mieszkamy, bardzo dużo czasu spędzamy. Oprócz Warszawy, Krakowa to właśnie Podolany i Gdów jest tym miejscem, gdzie najczęściej jesteśmy. To jest piękne miejsce, najpiękniejsze miejsce do życia. Serdecznie zapraszam do Gdowa, do gminy Gdów i na urlop, ale i do przeniesienia tutaj swojego siedliska.
Gmina Gdów może pochwalić się tym, że z jej terenu pochodzą wybitni artyści znani w całym kraju. Jednym z nich jest polski wokalista, pianista, kompozytor i aranżer Andrzej Zieliński, założyciel zespołu Skaldowie.
Ja się urodziłem w młynie nad Rabą. Ten młyn jest, bo to jest murowany duży młyn. No i tam w czasie bombardowania się urodziłem. Czego nie pamiętam, ale jestem y, zobowiązany, szczęśliwy, że mogę mieć kontakt z Gdowem i że jestem honorowym obywatelem Gdowa i że co roku odbywa się tu konkurs na wykonanie moich piosenek.
Ponadto na wyróżnienie zasługiwała reprezentacyjna orkiestra dęta gminy Gdów.
No, orkiestra istnieje, tak jak tutaj mogli Państwo słyszeć, od pięćdziesięciu pięciu lat. No, w tej chwili jest skład około trzydziestoopięcioosobowy. Gramy muzykę od muzyki rozrywkowej po muzykę poważną, oczywiście również muzykę marszową.
Nie zabrakło również gości z miast partnerskich realizujących wspólne projekty i inwestycje.
Mamy grupę z Niemiec, z miasta Badendorf, z burmistrzem na czele, z panem Schmidtem, i mamy też również Słowaków z miasta Damienice, gdzie mamy wspólny projekt turystyczny, który już trwa od czterech lat. Pandemia nam go przerwała, ale ponawiamy go z powrotem, także współpracujemy ze Słowacją, z Chorwacją, z Węgrami.
Także no, no, ta współpraca coraz się bardziej rozszerza, coraz więcej krajów do nas chce współpracy, także sądzę, że, że idziemy w dobrym kierunku.
Na scenie wystąpiły także zespoły muzyczne. Grupa Atrament zagrała melodie rockowe, wprowadzając ludzi w wieczorne klimaty. Gwiazdą wieczoru był zespół Fil, który w tym dniu obchodził piętnastolecie swojej działalności.
Liczą się ludzie i rzeczywiście musimy przyznać, że dostaliśmy bardzo dużo od publiczności, od ziemi gdowskiej, no bo impreza jest pod tym hasłem siedemset pięćdziesięciolecie ziemi gdowskiej.
Ostatnim punktem wydarzenia był tort niespodzianka.
Wydaliśmy też monografię całej gminy, między innymi też jest Gdów pokazany. To też nawiązuje właśnie do naszej historii gminnej i też gdowskiej. Chcemy pokazywać cały czas tą historię Gdowa, żeby mieszkańcy, młodzież wiedziała, gdzie, w jakim miejscu mieszka, co tutaj się odbywało, jakie plany mamy na przyszłość. No to cały czas przekazujemy tej młodzieży i starszym osobom, żeby oni pozostali w tym miejscu, wracali do tego miejsca i oczywiście, żeby chwalili to miejsce.
Wielki test wiedzy o Gdowie był to konkurs adresowany do uczniów starszych klas szkół podstawowych. Przygotowała go Gminna Biblioteka Publiczna. Dzięki niemu młode pokolenie mogło jeszcze lepiej poznać swoją miejscowość, jej historię, zabytki, dziedzictwo kulturowe zasłużonych mieszkańców i ciekawostki, które kryje. W quizie udział wzięło ponad dziewięćdziesięciu uczniów. Konkurs zorganizowano dwuetapowo. Po przejściu eliminacji szkolnych ich zwycięzcy dotarli do finału, w którym mogli pochwalić się swoją rozległą wiedzą o małej ojczyźnie. Na zwycięzców czekały pamiątkowe dyplomy i nagrody.
Trochę się przygotowywałam do tego testu, bo sama nie jestem z samego Gdowa, tylko z miejscowości obok. Jednak dużo czytałam, żeby coś wygrać w tym teście i poszerzyć swoją wiedzę o Gdowie.
Preludium finału świętowania siedemset pięćdziesiątej rocznicy lokacji Gdowa był wernisaż wystawy upamiętniającej artystę grafika Mieczysława Szostaka. Wydarzenie uświetnił występ Janusza Gajca.
Tutaj mnie zaprosił Dom Kultury, ale ja często gram takie wernisaże, bo gram na fletni pana, którą pierwszy raz usłyszałem w Szwajcarii grając. I na ulicy człowiek grał, byłem zaskoczony, że tak genialnie gra i tam sprzedaje płyty i gra siedząc na jakimś tam wiaderku i, i ludzie przychodzą i stoją koło niego i wrzucają mu drobne pieniądze. Kupiłem fletnię i ćwiczyłem. I tak dwadzieścia lat ćwiczę i gram po różnych imprezach. Takie koncerty godzinę, godzinę dwadzieścia do dwóch godzin.
Widowisko artystyczne Mój Gdów zakończyło roczne obchody świętowania siedemset pięćdziesiątej rocznicy lokacji wsi. Wydarzenie odbyło się pod honorowym patronatem wójta Zbigniewa Wojasa. W jego ramach na scenie zaprezentowali się lokalni artyści. Na początek zagrała orkiestra dęta gminy Gdów.
Zagraliśmy trochę muzyki rozrywkowej, czyli najsłynniejsze przeboje Abby, najsłynniejsze przeboje Queenu, jeden utwór też myślę Adele, Rolling in the Deep, no i jeszcze na końcu standard jazzowy It Don't.
Później swoje umiejętności wokalne zaprezentował chór Serenada, następnie wystąpili uczniowie Szkoły Muzycznej pierwszego stopnia w Gdowie. Po nich wystąpił chór Tutte le Corte wraz z zaproszonymi gośćmi.
Zaprezentowaliśmy, zaśpiewaliśmy, zagraliśmy kilka piosenek właściwie, taki repertuar bardziej rozrywkowy. Tym razem były to piosenki z repertuaru starszych panów, z repertuaru pana Marka Grechuty. Była to też pieśń ludowa, Dwa serduszka. No i taka pieśń typowa na chór, czyli The Rose z towarzyszeniem fortepianu i kwartetu smyczkowego.
To są godziny prób, no i przede wszystkim wspaniały zespół, cudowni ludzie, którzy kochają śpiewać, którzy kochają się ze sobą spotykać co tydzień. No i tą pasją, dzieląc się, tworzymy, mamy nadzieję, dobrej jakości dzieła.
Z kolei za sprawą kapeli gdowskiej wprowadzono nutkę folkloru i kultury ludowej. Następnie przyszedł czas na gości specjalnych, czyli Andrzeja Zielińskiego wraz z bratem Jackiem Zielińskim.
No dzisiaj przede wszystkim z naszej strony będzie finał konkursu piosenek Andrzeja Zielińskiego, gdzie będą laureaci śpiewać, my razem z nimi, bo taka jest jakby między innymi nagroda za zdobycie jakichś tam laurów, że my zaśpiewamy razem z nimi. A oprócz tego my też wykonamy Andrzeja dwie premierowe piosenki oraz wspólnie z, z młodzieżą, z kopyta kuli rwie.
No zima blisko.
No zima już się czai, widać, prawda, trzeba opony zmieniać.
Warto zaznaczyć, że Andrzej Zieliński jest honorowym obywatelem gminy Gdów.
No ja byłem tutaj na tej akademii, kiedyś, która się odbyła w związku z siedemset pięćdziesięcioleciem Gdowa, gdzie było dużo nagród i tak dalej. Także jako honorowy obywatel Gdowa byłem w tym pochodzie i byłem tam honorowany w pierwszym rzędzie razem z tymi wszystkimi oficjelami, łącznie z wójtem Gdowa, panem, panem Wojasem Zbigniewem.
Warto dodać, że głównym partnerem przedsięwzięcia było województwo małopolskie.
Rok dwa tysiące dwudziesty drugi jest rokiem szczególnym dla Gdowa, bo właśnie w tym roku Gdów obchodzi, można powiedzieć, że swój jubileusz siedemset pięćdziesięciolecia istnienia. I właśnie w czasie tego roku Wydarzenia, które działy się w Gdowie, były właśnie dedykowane tej, temu jubileuszowi. Ważne jest to, że tego typu wydarzenie jest uwieńczone koncertem, na którym to właśnie lokalni artyści, ta lokalna kultura, tradycja jest pokazywana, ale również bardzo miłym akcentem było pojawienie się zespołu Skaldowie, którzy również są związani bezpośrednio z Gdowem. Jeden z muzyków właśnie jest honorowym obywatelem Gdowa.
Finał obchodów siedemset pięćdziesięciolecia miejscowości odbył się dwudziestego siódmego listopada dwa tysiące dwudziestego drugiego roku w Gminnej Hali Sportowej w Gdowie.
Chciałbym podziękować wszystkim organizacjom, które się włączyły w te nasze uroczystości z okazji siedemset pięćdziesiątych urodzin naszego Gdowa. Organizacjom pozarządowym, klubom sportowym, bibliotece, instytucji Centrum Kultury, która bardzo mocno się zaangażowała w te uroczystości, no moim pracownikom oczywiście tutaj, którzy też włączali się w różne obchody, no wszystkim, którzy oczywiście byli razem z nami w tym roku. Gorąco, gorąco dziękuję.
Aby wspomnienie dwa tysiące dwudziestego drugiego roku i odbywających się w tym czasie obchodów siedemset pięćdziesięciolecia Gdowa pozostało na dłużej, podjęto decyzję o wydaniu pamiątkowego albumu. Publikacja dokumentuje wszystkie wydarzenia związane ze świętem miejscowości, zawiera ich opis i wiele pięknych zdjęć. Tak o tej publikacji pisze wójt gminy Gdów Zbigniew Wojas. Dzięki zaangażowaniu wielu osób, instytucji i organizacji przez cały dwa tysiące dwudziesty drugi rok mogliśmy w różnorodny sposób świętować to ważne dla naszej społeczności wydarzenie. Podczas spektakli, koncertów, konkursów i zawodów sportowych poznawaliśmy naszą historię i tradycje, a wspólne świętowanie umacniało w nas dumę z naszej małej ojczyzny. Album ma na celu przywołanie pięknych wspomnień, a zarazem jest podziękowaniem dla wszystkich, którzy przyczynili się do organizacji jubileuszowych wydarzeń i pamiątką dla tych, którzy tak licznie wzięli w nich udział. Partnerem przedsięwzięcia było Województwo Małopolskie.